Witajcie na naszym kanale. Dziś wybieramy się na piękną, malowniczą trasę z parkingu na Kudłaczach aż na szczyt Lubomira, jednego z najbardziej dostępnych szczytów Beskidu Makowskiego. Zatrzymamy się również w schronisku na Kudłaczach, które słynie ze swojego gościnnego klimatu. Cała trasa to idealny wybór na weekendowy wypad. Gotowi na wędrówkę? Zaczynajmy! Nasza wędrówka rozpoczyna się na płatnym parkingu na Kudłaczach, który znajduje się w odległości zaledwie 7 km od Myślenic. Jest to dogodny punkt startowy dla turystów zmierzających na Lubomir. Parking jest płatny, ale przestronny, a pobliskie oznakowania szlaków wyraźnie wskazują kierunek trasy. Z parkingu położonego nieopodal schroniska na Kudłaczach prowadzi szlak czarny. Następnie wybieramy czerwony, który w nieco ponad godzinę doprowadzi nas na szczyt. Szlak prowadzi przez gęsty las i tylko w niektórych miejscach możemy dostrzec jakieś widoki. Trasa jest łagodna, odpowiednia nawet dla początkujących turystów. Na Lubomirze, który wznosi się na wysokość 904 metry nad poziomem morza, znajduje się obserwatorium astronomiczne. To jedno z niewielu takich miejsc w Polsce, gdzie można połączyć miłość do gór z fascynacją gwiazdami. Na trasie z Kudłaczy na Lubomir znajduje się szczególne historyczne miejsce – Mogiła żołnierzy Armii Krajowej. To symboliczny grób poświęcony partyzantom, którzy walczyli w tych rejonach w czasie II wojny światowej. W sierpniu 1944 roku grupa partyzantów z oddziału Odwet stoczyła w tej okolicy walkę z hitlerowcami. Niestety kilku z partyzantów zginęło, a ich mogiła znajduje się w tym miejscu.
Zatrzymanie się przy niej to moment refleksji i hołdu dla tych, którzy oddali swoje życie za wolność. To miejsce przypomina nam o trudnej historii tych terenów, ale także o odwadze i poświęceniu. Po chwili zadumy ruszamy dalej, ku szczytowi Lubomira. Po dotarciu na szczyt czeka nas nagroda w postaci pieczątki, którą wbijamy do naszych książeczek. Nie ma tutaj zapierających dech w piersiach widoków, ponieważ szczyt jest zalesiony. To miejsce ma nie tylko znaczenie turystyczne, ale również naukowe. Właśnie tutaj w 1925 roku odkryto pierwszą polską kometę. Jeśli macie szczęście, możecie trafić na ciekawe wydarzenie astronomiczne organizowane przez obserwatorium.
Czas wracać, ale nasza przygoda jeszcze się nie kończy. Schodzimy tą samą trasą, a po drodze zatrzymujemy się w schronisku PTTK na Kudłaczach. Jest to jedno z miejsc, które zachwycają swoim urokiem. Schronisko oferuje ciepłe posiłki, napoje, a także noclegi, jeśli planujecie dłuższy pobyt w okolicy. To idealne miejsce na krótki odpoczynek i regenerację sił po wędrówce. Nasza wycieczka dobiega końca, a przedstawiona trasa to idealna propozycja na jednodniowy wypad niezależnie od poziomu doświadczenia. Jeśli lubicie bliskość natury i odrobinę historii, ta trasa na pewno Was zachwyci. Dziękujemy za wspólną wędrówkę. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał i zostawić łapkę w górę, jeśli podobała Wam się ta przygoda. Do zobaczenia w kolejnych filmach.